Czołgiem. Witam Was serdecznie, Poszukiwacz Gustlik z tej strony. Mamy niedzielę, godzina ósma rano. Ja właśnie wjeżdżam na swoją zgodę. Mam nadzieję, że chłopaki czekają. Ktoś tam czeka. E, zaprosiłem parę osób na to jakby wydarzenie. E, także w kupie siła będziemy szukać. Co wyjdzie, zobaczycie niebawem. Tu kiedyś był bunkier, ale go stąd zabrali. Ciekawe gdzie i ciekawe po co. No ale jest dołeczek. Pierwsza jakaś tam znajdka, łuseczka. Ale chyba to jest współczesne. Czemu tam? P sto osiemdziesiąt sześć trzydzieści pięć dwadzieścia trzy. Nie wiem. Lecimy dalej. I przy tym samym bunkrze tam znalazłem tą pierwszą łuskę. Tutaj druty kolczaste. I znowu wyskoczyła kolejna. Zobaczcie, taka sama łuseczka. Wiecie, trzeba tu pokręcić. Potem tu był bunkier. Tam za tymi krzakami jest. Został tutaj cały, całe te okopy. Aż tam idą jak te brzozy zrzucone. Dalej się ciągnie i ciągnie. No, tam chłopaki chodzą. Także elegancko. Łuseczka. Lecimy dalej. Kolejny dołek. Kolejna łuska. No ta to już jest sfatygowana i to mocno. Ale to jest to samo, co było Chyba tak. No, tylko że ta już jest... Tamte dwie były ładne, a ta już ma jakieś narośle dziwne. No, także coś się tu działo. Lecimy dalej. Taki dołeczek. I kolejna łuska. Także cały czas w tym miejscu koło tego byłego bunkra i wychodzi łuska za łuską. Na tamtej wcześniejszej gdzieś się dopatrzyłem, że to gdzieś tam trzydzieści dziewięć jest napisane, także także może coś nie współczesnego, a, a z drugiej wojny. Eee, tam gdzieś, jak ta, te czerwone liście, chłopaki tam znaleźli e, lotkę z moździerza. Także coś się tu w tych terenach działo. Lecimy dalej.
Koło bunkra nożyk, scyzoryk, czy jak to się tam zwie. Grzybiarzowi musiał wylecieć albo i nie. Jednak chyba jakiegoś grzybiarza musiał się legnąć koło bunkra, bo jeszcze pięć ziko w tym samym dołku. P R L-ek, rok, nie widzę, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Tak. I lecimy dalej. Kolejny P R L-ek wskakuje. Bolesław Prus. dziesięć złotych. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Ładnie się zachowała. Lecimy dalej. W samochodzie wpadły tam jakieś fajne monetki chłopakom. Ale to podsumowanie zrobimy, jak się oczyści wszystko i czekam jeszcze na resztę.
My już po poszukiwaniach coś tam powychodziło chłopakom, mi też tam. I także jadę do domu i zapraszam na podsumowanie. Podsumowanie wygląda tak. Jakieś sztućce miedziane. Chyba taki kolor mają, albo posrebrzane. Ta łyżeczka aluminiowa. Ta jedna taka fajna mała. No ten scyzoryk, loteczka, pociski, łuski od Mausera, jeden fenol. Tu jest, były dwie monety złączone. No, po wstępnym oczyszczeniu wygląda jak kopiejka. To dwa, trzy, o, dwie kopiejki, tysiąc osiemset sześćdziesiąty dziewiąty, pięćdziesiąty dziewiąty. Tu jest sklejona, ale ta już jest tak zeżarta, że nie ma co z nią zrobić. Perelki. I tutaj jest jedna ciekawostka. O, tak. Wygląda jak korona czeska. Jakby była stopiona, czy kij wie. Nie wiem, jak ktoś z Was wie, to dać znaka w komentarzu. No i takie. I śmieci. Dużo odłamków. Jakiegoś różnego dziwnego żelastwa. Łopaty. Polmosów. I różnych dziwnych rzeczy.
Wypad no udany. Fajnie było pochodzić, z chłopakami się spotkać, porozmawiać. Także jeszcze raz y, dziękuję za przybycie. Wszyscy nie dotarli, którzy mieli dotrzeć, no ale trudno. Y, mam nadzieję, że następnym razem będzie nas więcej i wyjdą jakieś ciekawsze fanty. Także w tym odcinku to tyle. Zapraszam na kolejny. Zostawcie suba, lajka, komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się, cześć.